Czy jakieś problemy żołądkowe? A, coś smacznego.
Jak się podoba panu Suwałki?
A pani była z Suwałki, pojechała tam?
Trzeba zaorać.
Księdzem, co jeździ na rowerze?
Coś pokazał.
Ale ja... Najlepszego piąteczkę przybijemy?
Dzień dobry. Ja w sprawie ten. Pani wnuk to Paweł, tak?
W Suwałkach mi się podoba i mówię to bez ironii, że jestem prawie w centrum, ale prawie w centrum są drewniane płoty. Tylko brakuje kur. Jakby były kury, to w ogóle było idealne. Przepraszam panią bardzo, czy pani jest spokrewniona z tym księdzem, co jeździ na rowerze? Ten serial jest taki. Najlepszego! Ja nie mogłem nie podejść, świetnie pani wygląda, ale...
Dzięki.
Moje...
Z tym papierem.
No właśnie z tym papierem. Czy jakieś problemy żołądkowe? Coś?
Nie, nie.
Papieru pan nakupił. Nie muszę się martwić?
Nie, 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 tylko po prostu nie mam ochoty chodzić tam, nie wiem, regularnie co jakiś czas. Wolę kupić większą ilość i mieć z bani.
Ale trochę Proszę pana, pan przewija silniki. Co to znaczy?
Ja nie, tam w środku.
A co to znaczy przewijanie silników?
No jak kurczę spalony silnik, to się wybiera spalone druty i się wsadza nowe.
no, Aha, czyli naprawia się. Co najlepszego w Suwałkach? Dzień dobry.
Al Capone.
Al Capone?
Tak.
Dobra, jak już się najem.
Mieszkam tu od roku, więc za dużo nie powiem.
A co cię przekonało?
Facet.
Czy można tutaj swoją pasję na przykład do wyścigów rajdowych realizować?
Ja nie ten.
Pan nie mówi, musiał cię zauroczyć.
Coś pokazał.
Ale ja nie chcę wiedzieć wszystkiego na Rudych, nie czarujmy się.
No tak.
Czy żarty z Rudych? Jak oceniasz żarty z Rudych?
Wyjebane.
Pozdrawiam wszystkich, Jan Paweł II. Augustowskie noce. To pan umie?
Będzie.
Dobra, to zaraz rzucam kaskę. No. Tylko jeszcze pana nakręcę chwilkę. Pan gra, no. Chciałem wypożyczyć rower, ale niestety nie można podpiąć karty, więc roweru nie wypożyczę i nie będę jeździł. Po Suwałkach daję 2 gwiazdki na 10. Przepraszam, tylko szybkie pytanie, bo film o Suwałkach. Czy lody smaczne?
Smaczne.
Najlepszego, smacznego, dzięki.
Nie no, wie co pan, ja tu przed pracą, pan takie pytanie zadaje.
To nie mogę? A po pracy to by było lepiej?
No wtedy bym była ogarnięta.
Pani jest świeżo po ślubie. Czego można pani życzyć? Piękna sukienka, welon tylko pani zdjęła.
Zaskoczył tak mnie pan strasznie.
Tak myślałem. Jak wyjdzie bonus, to zdejmiesz koszulkę? Bo masz murem za bonusem.
Możliwe.
Jak branża taksówkarska ma się w Suwałkach?
Tak jak wszystkie branże.
Czyli?
Czyli kiepsko.
Kiepsko.
To jest system naczyń połączonych.
Czego można życzyć na nowej drodze pani w Suwałkach? A tutaj mam coś ciekawego. Jeżeli masz każdą figurę, to znajdziesz dla siebie dżinsy.
To biała sukienka To tylko na ślub?
tak.
Dzisiaj ślub to biorą fioletowe, czerwone. Moja córka brała w czerwonej.
No ale pani może klasycznie. W czerwonej to tak krwiście.
No tak, miłość czerwona, no.
Aha, że cały czas ostro.
No.
Przepraszam pana bardzo. Przepraszam pana bardzo. Muszę skomplementować pana strój.
Proszę.
Skomplementować pana wygląd. Kapelusz kowbojski, fajny zarost, kamizelka, spodnie. Rewelacyjnie pan wygląda.
Co pan mnie?
No tak, pan.
Ja trochę głuchawy.
Ale to głuchawy nieważne, pan dobrze wygląda.
Proszę bardzo.
Naprawdę muszę pana skręcić. Dobra, czego można życzyć?
Nieznacznie deszczu.
Nieznacznie deszczu.
Tak, tak, ale też gorąco oczywiście.
Żeby zdrowy był.
Żeby pan był zdrowy i z takiego zarostu jeszcze lepszego, jak pan ma.
Tak, dziękuję.
Najlepszego. Przepraszam bardzo, co tutaj dają? Coś ciekawego?
Tak, kolejka do banku, proszę pana.
A po pieniądze. Ale za darmo czy coś?
Nie, opłaty trzeba zrobić.
Ojej, jak się sprzedają dzisiaj owoce?
W porządku.
Wszystko dobrze?
Dobrze,
A co tak czereśnie, truskawki lepiej?
Czereśnie, Truskawek nie mam.
Czereśnie. A, no to czemu ja powiedziałem truskawka? Co jest najlepszego w Suwałkach?
Najlepszego?
Najlepszego. Poza naszą krótką znajomością.
Ja się nie bardzo mogę powiedzieć na temat Suwałk, bo nie jestem z Suwałk. Wróciłam z zachodu po 20 latach tutaj i uważam, że Suwałki trzeba zaorać.
Ale znalazłem panią w Suwałkach. pani była z Suwałk i pojechała tam? Zaorać?
No nie mam pojęcia. <laughs>
Ale pan zadowolony raczej.
Nie, no oczywiście.
Życia. No to Suwałk od zawsze?
Tak, urodziłam się tutaj.
Czyli poza jeziorami to jeszcze?
Ludzie są super. Dziewczyny są fajne też.
To prawda. Dziewczyny są fajne, ludzie są bardzo otwarci.
Chłopacy też.
Chłopacy też czasami, no rzadziej wiadomo.
Tak, myślę, że zimą to jeszcze można na jakąś balię skoczyć, fajna sprawa, saunę, Tutaj też bardzo dużo tego jest.
balię. Aha. Czego mogę ci życzyć?
Szybkiej naprawy auta, bo rozwaliłam wczoraj.
zepsuło? Ale wjechałaś w coś czy ktoś?
No ja wjechałam.
Ale to nie z twojej winy, nie daj sobie wmówić.
No z mojej.
Nie, nie daj sobie wmówić.
Dałam sobie wmówić.
Dałaś sobie wmówić?
No.
Ale powiedz mi...
Teraz się podjeżdżam właśnie.
A, to smacznego.
Ale muszę powiedzieć, że dwa razy wygrałam o konkurs na najpiękniejszy ogród, no więc może coś.
No dobra, no to pani 3 i czwarty raz też, żeby pani wygrała. Tego pani koszulę skomplementuję też. Rewelacyjna krata. I dobrze rozpięta, ja też mam rozpiętą.
Trzeba rozpiąć.
Trzeba być za gorąco. Najlepszego piąteczkę przybijemy? Najlepszego, dzięki. Warto podkreślić, że z Suwałk pochodzi Maria Konopnicka, której pomnik jest na centralnym placu w Suwałkach, który, warto podkreślić, jest cały z betonu i tak zalany gorącem, że to jest jakaś masa. Dobra, a to pani sama robi?
Sama.
To ja chcę to, co pani sama robi.
No to sama.
Tylko tego misia może.
To po 10 zł mniej.
O, nie, tego misia, dobra?
No to dobra. Jak dla pana za 10 zł.
Dobra, za mnie za 10 zł już pani daje. No widzi pani, pani się otworzyła. O, potrzyma pani. Tu pani potrzyma to.
No widzi.
Dobra.
Teraz ja mogę.
Pani sama się kręci. Pani się kręci, może coś pani powie.
Teraz mogę pana <laughs> coś się zapytać.
To pani się zapyta, ja pani wszystko powiem.
Jak się podoba panu Suwałki?
Rewelacja na razie, bardzo mili ludzie. Tu kładę dychę, biorę misia tego i zabieram sprzęcik.
No. Dobra. No, dziękuję.
Dobra, najlepszego, świetnie pani wygląda.
Mam na imię Walentyna.
Pani Walentyno, jak w Suwałkach, to tylko do pani. Ja kręcę film o Suwałkach i panowie są pierwszymi panami, z którymi rozmawiam.
Jak to najgorsze jest Bydło tu się dzieje w tych Suwałkach.
Co się dzieje, pan opowie?
Co się dzieje?
Co pan opowie?
Brud, smród, ubóstwo i kurestwo.
Nie myją się, brud, smród, nie sprzątają.
No. Myją się, tylko się ruchają na potęgi i to wszystko.
To się rucha, bo to mi No to normalne, to normalne.
Baby z chłopami. No.
Głupot nie opowiadaj
Od zarania dziejów tak jest.
Jak to nie?
Gdyby nikt się nie bzykał, to by nas nie było.
Tak, światu by nie było.
Takie fakty, no pana by nie było, pana mnie też, no.
Tak, niech to będzie tylko tak.
Proste sprawy, proste sprawy.
Chleją, się ruchają.
To idealne, dla mnie idealnie, no.
No, Tylko najważniejsze.
Gdzie pan powie, to ja idę.
A już, już.
Ja idę
Masz tu o swoje te o swoje te.
Walę jak w dym, gdzie się...
Tylko dobrze, że nie kradnę jeszcze.
A nie kradnę, no to ty, no to dobrze, bo ja z portfelem tam ten. Dobra, czyli co?
Co?
Czyli Pan powie, no.
Ja mogę to powiedzieć. Suwałki się rozwijają strachotnie.
No.
Porobione chodniki, porobione tu, nad rzeką porobione, wszędzie porządki robi.
czyli ładnie. No.
Czesław nasz, prezydent, Będę chwalił jego do śmierci, to będę żył.
Czesław to prezydent.
I po śmierci.
Dobra.
Umie zrobić.
Co z tym kurwieniem? Bo tu kolega mówi, to nic.
A to jest głupota.
To głupota.
To nie głupota, tylko bo musisz troszeczkę się
głupota.
Gdzie mam iść?
ściemnieje.
Gdzie mam iść, żeby zobaczyć, jak się...
Tu nie trzeba patrzeć, tylko trzeba bzykać w wodę, baby.
Aha, czyli muszę się zabezpieczam i idę.
Tam nie trzeba, one zabezpieczone już Zabezpieczone.
One są zabezpieczone. W którą stronę iść?
A z tym to trzeba się ukryć, bo powiem, co mnie trafiło. Wziąłem takie piękne Halincie tu z ławki.
No.
I Kobieta.
Halincia to kobieta. No.
Transystytka.
I posłem w krzaki.
Kobieta facet?
I nogi nam wystawiali.
No.
No.
Szła patrol i ona została 200, ja 200.
Za nogi wystawione?
No, że tam razem leżeli. No.
Nie wiem. Dobra, w którą stronę iść, żeby zobaczyć, co się dzieje w Suwałkach?
U mnie to jest
Bardzo dobrze.
W tamtą stronę iść? Tam gdzie jest centrum?
Tak, tam zależy.
Tam iść, dobra.
Tam iść.
Czego życzyć mogę panom?
Czego życzyć? Zdrowia.
Dla nas?
Zdrowia, no.
Prezydent nas, żeby dalej...
Żeby był nieśmiertelny, żeby żył jeszcze 100 lat.
Żył i dalej prowadził tak
No.
Jak prowadzić?
nasze Suwałki.
Dobra, najlepszego.
No, wszystkiego dobrego panu.
Dzięki. Piąteczkę przybijamy.
Piąteczkę.
Tak, piąteczka. Panu piąteczka i panu też. Najlepszego, świetnie wyglądacie.
Dziękujemy.
A czekacie na autobus na żądanie? Czy tak sobie siedzicie?
My tak siedzimy, odpoczywamy na razie.
Dobra.
Weź pan, zrób ten telefon.
Dobra, zrobię.